Siema.
Siema! Zaczynamy nocne, zimne i przyjemne enduro. Minus 10 stopni, jedziemy. Rękawek, bluzeczka i ogień.
Siema.
Kurde, jak tego pociska, to mi chyba w plecach jebło coś.
Boli?
No.
O ma. No dobra, jedziemy. O kurde. O kurwa, jak ci olej zapierdala, patrz. Co, wpadłeś?
Kamerka coś mi się zwaliła.
I dobrze, wszystko zobaczycie na kanale zrytymoto. <laughs>
Szósty bieg! <laughs> Bo to pęka!
To pękło ze 3 razy.
To pękło ze trzy razy, tak puf.
Ta.
No.
Czuję w nogach.
Czuję w nogach.
Nie no, w chuj.
Ale nie widzę nigdzie rysy na tym śniegu.
Mega gruby się wydaje ten lód.
No raczej tak.
Spróbuję podjechać.
Ty też trochę ważysz. <laughs>
Dawaj tam dalej. Prowadź MaclaW na żwirownię tam. Prowadź na żwirownię. O kurwa. Kurwa, ale rwie.
Parę razy musiałem się ratować nogą, jak jechaliśmy. O kurwa, najgorsze jest to, że siku mi się zachciewa.
Co?
Że szczać mi się zachciewa, a będzie mi ciężko zapiąć.